Przede wszystkim gratuluję, jak się pan dyrektor czuje w nowej roli.
Bardzo dziękuję za gratulacje. Że tak powiem, praca jest bardzo intensywna. Mam do pogodzenia jako dyrektor gabinetu politycznego ministra obrony narodowej obowiązki razem z byciem rzecznikiem prasowym, ale po tych 8 latach współpracy z panem ministrem Macierewiczem ta intensywność pracy to nie jest nic nowego.
Chciałam się dowiedzieć, jak wyglądało przejmowanie samego ministerstwa. Czy pan minister Macierewicz zastał podobnie jak jego kolega puste szafy i kompletny brak personelu? Czy było to odpowiedzialnie robione?
Znaczy, rzeczywiście było wszystko robione w sposób bardzo miły, zorganizowany. Sam pan minister Siemoniak też był bardzo miły. Natomiast mieliśmy problem taki, że minister nie miał przygotowanych dokumentów, o które była prośba, zwłaszcza dotyczące szczytu NATO, bo to było coś, na czym ministrowi zależało, bo jak wiecie państwo, dzień później sekretarz stanu Bartosz Kownacki w pierwszej wersji, potem już przy delegacji, zgodnie z decyzją ministra obrony, pan minister Macierewicz przewodniczył, lecieli po prostu do Brukseli, więc o tyle to było ważne, ale poradziliśmy sobie.
Czy będzie audyt, podobnie jak w innych ministerstwach?
Tak, oczywiście on się, że tak powiem, rozpoczął, on trwa, chcemy go jak najszybciej zakończyć i jest to audyt w pełni zarówno finansowy, jak i także dokumentacyjny wszystkich podejmowanych działań. Tak.
Już od dawna pan minister podkreślał, że obrona terytorialna jest szczególnie istotnym aspektem. Jakie decyzje w tej sprawie?
Pan minister Antoni Macierewicz podjął decyzję już 2 dni temu o tym, że zostaje powołany pełnomocnik ministra obrony narodowej do spraw tworzenia obrony terytorialnej kraju. Jesteśmy w trakcie tworzenia biura pełnomocnika. Ja myślę, że najdalej na początku przyszłego tygodnia będzie już nominacja ministra w tej sprawie. Pan minister chciałby, żeby już w przyszłym roku rozpocząć tworzenie od kompanii obrony terytorialnej kraju na wschodzie Polski.
I możemy się dowiedzieć, kto będzie się zajmował obroną?
Niestety nie ma jeszcze decyzji ministra Macierewicza w związku z powyższym. Tej nominacji nie ma, jest sama decyzja o powołaniu tego pełnomocnika.
Kilka lat temu Platforma zdecydowała się na otwarcie małego ruchu granicznego z obwodem kaliningradzkim, na żądanie zresztą Niemiec. W tej chwili mamy zielone ludziki i sytuację taką, jak mamy, jeśli chodzi o imigrantów. Na ile to jest niebezpieczny teren, na ile powinniśmy się obawiać zielonych ludzików, zwłaszcza wobec przesmyku suwalskiego, o którym wiemy.
Mamy świadomość możliwości ewentualnych sytuacji zagrożenia, niemniej w pełni monitorujemy tą sytuację. Minister też będzie podejmował decyzję co do tego, jak problem, który niewątpliwie jest, rozwiązać. I też myślę, że to będą decyzje, które w najbliższym czasie będą ogłaszane, będą zapadały.
Słyszeliśmy już od dawna, od rozpoczęcia wojny z Ukrainą, o tym, że ludzie sami na wschodzie Polski organizują takie oddziały paramilitarne. Czy mogą liczyć na współpracę z MON-em?
Tak, jak najbardziej. Chciałbym powiedzieć, że we wtorek pan minister Antoni Macierewicz podjął decyzję o tym, że nastąpi zmiana na stanowisku pełnomocnika ministra obrony narodowej do spraw organizacji proobronnych. Do tej pory tę funkcję pełnił pan generał Pacek. Został już z tej funkcji odwołany właśnie we wtorek przez ministra Macierewicza. W przyszłym tygodniu powinna być nominacja następnego pełnomocnika, którego wskaże minister Macierewicz. W dniu dzisiejszym odbywa się szóste ogólnopolskie forum Organizacji do Spraw Obronnych. Będę tam reprezentował ministra Antoniego Macierewicza i na pewno zapewnię o tutaj wsparciu ze strony ministerstwa dla wszystkich organizacji, które będą szerzyły tą postawę patriotyczną i te zasady po prostu, można powiedzieć, polskiego rycerza. Osób, na bazie których można budować to zaplecze bezpieczeństwa do tej pierwszej, najszybszej reakcji, można powiedzieć. Ten wzrost poczucia bezpieczeństwa wśród Polaków to jest jeden z priorytetów ministra Macierewicza na funkcji szefa resortu.
Czy minister Macierewicz, jeśli tak, to w jakim zakresie będzie się zajmował sprawą Smoleńska w dalszym ciągu?
Oczywiście będzie zajmował się, tak jak cały czas to zapowiada, w pełnym zakresie. Został powołany już społeczny doradca ministra obrony narodowej, pan profesor Kazimierz Nowaczyk, na funkcję właśnie doradcy do spraw zbadania przyczyn katastrofy smoleńskiej. Na ten moment jest tak, że pan profesor Nowaczyk przygotowywuje całą dokumentację legislacyjną i pan minister podejmie decyzję, czy Komisja Badania Wypadków Lotniczych będzie powołana na nowo, bo jak wiemy, dzisiaj to funkcjonuje w ten sposób, że jest powoływana co roku na roczną kadencję. Pan minister Siemoniak miesiąc temu powołał na kolejny rok Komisję Badania Wypadków Lotniczych. I teraz albo będzie po prostu zmieniony skład, bo chciałbym przypomnieć, 3 miesiące temu profesor Marek Żylicz, były członek komisji Jerzego Millera, w dzienniku Gazeta Prawna stwierdził, że Komisja Badania Wypadków powinna zostać powołana na nowo. Powinna przyjrzeć się i wziąć pod uwagę dorobek zespołu parlamentarnego. I tak samo powinna być ta komisja w składzie także ekspertów, niezależnych ekspertów, którzy współpracowali z zespołem parlamentarnym. Cieszymy się, że już profesor Żylicz 3 miesiące temu to zauważył i docenił pracę zespołu, którą przewodniczył pan minister Antoni Macierewicz. I myślę, że na pewno to jest kwestia najbliższego czasu, jak pan minister podejmie decyzję i komisja rozpocznie pracę w sprawie katastrofy smoleńskiej.
Prezes Kaczyński mówił, że będziemy próbowali wyjaśnić katastrofę smoleńską i jej przyczyny we własnym zakresie, to jest zrozumiałe.
Chociażby dlatego, że jeśli nie jesteśmy w stanie wyjaśnić tego, to znaczy, że nic nie jesteśmy w stanie zrobić, ale przez te 5 lat słyszeliśmy, że państwa sojusznicze, nawet Niemcy, a Stany Zjednoczone na pewno, jeśli się do nich zwrócimy, udostępnią nam materiały. Czy planujecie tego typu zwrócenie się rozmowy?
Czy jeżeli chodzi o działania, że tak powiem, na arenie międzynarodowej, to chciałbym przypomnieć, że one już trwają. Od jakiegoś czasu trwa to na przykład w Radzie Europy. A jeżeli chodzi o występowanie do poszczególnych państw, to oczywiście to są decyzje ministra spraw zagranicznych, przede wszystkim pani premier w sposób oczywisty. Natomiast Ministerstwo Obrony Narodowej w pełni będzie w tej sprawie współpracować. Niemniej no, trzeba zrobić to, czego nie zrobił poprzedni rząd, to znaczy w ogóle trzeba z punktu widzenia polskiego zająć się wyjaśnieniem przyczyn katastrofy smoleńskiej, bo do tej pory to nie miało miejsca. Muszą pójść noty dyplomatyczne o zwrot naszych własności czarnych skrzynek wraku Tupolewa. Ja chciałbym przypomnieć, że przecież jeżeli chodzi o stenogramy z czarnych skrzynek, w Polsce funkcjonuje 7 kopii różnych. Różnice między nimi w czasie wynoszą często, znaczy w sumie ponad 2 minuty. Więc no, to jest coś, na czym nie można, znaczy bez czarnych skrzynek, bez wraku, no, nie da się, że tak powiem, tych działań podejmować. Dlatego na pewno w tym zakresie, w jakim będzie to tylko możliwe, Ministerstwo Obrony Narodowej będzie w pełni w tej sprawie współpracować.
Mamy informację, że Ireneusz Szeląg nie jest już szefem prokuratury wojskowej, podobno ze względu na zły stan zdrowia. I tu dwa pytania. Po pierwsze o rozliczenie pana pułkownika, po drugie, co dalej z prokuraturą wojskową, czy da się ją zreformować, czy...
Znaczy, na pewno jeżeli chodzi o odpowiedź na pierwsze pytanie, jest tak, że czekamy obecnie na, myślę, że niedługo powinny już być sprawozdania z działalności, że tak powiem, w całości. Będą się tym osoby odpowiedzialne w konkretnych swoich, że tak powiem, działach temu przyglądać. No i jeżeli, że tak powiem, będą sytuacje takie, które wskazywały na to, że ktoś działał niezgodnie z prawem albo na szkodę, etc., etc., no to będą oczywiście wyciągane konsekwencje.
Drugie pytanie o to, co z prokuraturą wojskową, czy da się ją zreformować?
Trzeba.
Rozumiem. Myślę, że wszyscy są pod wrażeniem tempa zmian, jakie się odbywają, jakie zachodzą w MON-ie, ale chciałam się dowiedzieć, czy coś idzie jakoś szczególnie opornie, jakieś problemy, jakieś wąskie gardła?
Muszę powiedzieć, że jeżeli chodzi o tempo, na pewno ono będzie utrzymane przez cały czas. Pan minister Antoni Macierewicz narzuca to, jak ta praca wygląda i to jest takie ministerstwo, które musi w pełni być non-stop na obrotach. Natomiast jeżeli chodzi o problemy, my jako, że tak powiem, współpracownicy pana ministra Antoniego Macierewicza nie znamy takiego pojęcia.